Dzień dobry, a więc zastanówmy się, dlaczego i z jakich powodów właściciele mogą sprzedać lub po prostu pozbyć się używanego Citroena C4. Gdzie C4 ma rany? Łatwiej wymienić, gdzie nie boli. Ciało nie boli. Wnętrze nie boli, przy umiarkowanie starannej pielęgnacji, a po 100 tysiącach kilometrów nie ma w tym żadnego wstydu. Zawieszenie nie boli przez lata, poza okazjonalnymi problemami stukania z oryginalnych amortyzatorów. Reszta boli, och, boli. Czterobiegowy automat AL4 DP0 boli. Elektrozawory nie wytrzymują długo, podobnie jak pokrywa i tuleje stojana pompy, ale nawet po ich wymianie nierzadko zdarza się naprawa przemiennika momentu obrotowego. Tego problemu nie trzeba się obawiać przy wyborze samochodu, trzeba o tym wiedzieć i uwzględnić kwotę naprawy w negocjacjach z wyprzedzeniem. I nie myśl, że bardziej zaawansowana sześciobiegowa jednostka uratuje cię od wydatków. Hektarów. Skrzynia biegów EAT6 firmy Aisin, jak to często u nich bywa, nie lubi wysokich temperatur i słynie ze zużycia sprzęgła blokującego przemiennika momentu obrotowego. Z niego kurz, kurz i inne produkty zużycia dostają się do elektromagnesów sterownika zaworu, zatykają je i spada ciśnienie oleju. Żeby było uczciwie, jeśli te same elektromagnesy, elektryczne regulatory ciśnienia w AL4 były od samego początku słabe konstrukcyjnie, czyli skazane na porażkę, to EAT6 raczej zawiódł nie dlatego, że tak został zaprojektowany, ale dlatego, że jechał w ten sposób. Jest znacznie mniej skarg na ich pracę, a przy regularnej wymianie oleju 40 do 60 tysięcy razy rany mogą w ogóle się nie pojawić. No i silniki o pojemności 1,6 litra opracowane wspólnie przez psa BMW. Zostało to wielokrotnie powiedziane w sąsiadujących recenzjach innych Francuzów, ale powtórzmy krótko kluczową kwestię. Wadliwy napinacz łańcucha we wczesnych wersjach, sygnowany charakterystycznym dźwiękiem podczas rozgrzewania, łańcuch należy wymienić po 40 do 50 tysięcy kilometrów. Przedwczesne zużycie wałków rozrządu, w rezultacie naprawa głowicy cylindrów. Zużycie oleju 0,5-1L 10,00 km. Dobrze, że są to głównie problemy z samochodami sprzed 2010 roku. Po tym okresie elementy rozrządu były dwukrotnie wzmacniane, w latach 2010 i 2012 rok wymieniane były napinacze łańcucha, a sam łańcuch producent modernizował aż siedmiokrotnie. I nie na próżno, cały mechanizm zaczął żyć znacznie dłużej niż poprzednie 40 tysięcy kilometrów. W tych samych silnikach 1,6 THP wystąpiło nagłe zużycie wirników turbin, ciężkie osady węgla na zaworach i awaria pompy wtryskowej paliwa. Generalnie 1 czerwca THP EP6 może przyprawić o nie lada ból głowy, jeśli nie wiadomo, gdzie szukać i jak wybrać. Do opcji z czterobiegową AL4 należy podchodzić ostrożnie, podobnie jak do 6-biegowej Aisin.
Hatchbacki z robotem EGS6 są rzadkie i nie dla wszystkich, szarpnięcia, wstrząsy przy przełączaniu, wysokie koszty i częstotliwość konserwacji powinny odstraszyć nawet nieustraszonych. Tak, Francuz jest kruchy i nie bez wad, ale zdecydowanie nie należy go ignorować. Przede wszystkim C4 radzi sobie świetnie. Po drugie, jest również miękki i delikatny. Po trzecie, ma piękne i trwałe wykończenie w połączeniu z przestronnym wnętrzem. Całkiem możliwe jest więc szukanie świeżych sedanów z silnikiem 1 czerwca Turbo i 6 pasmowym automatem. Najważniejsze, aby nie zaniedbywać kontroli.